Musimy tutaj sprowadzić te ułamki do wspólnego mianownika. Czyli mnożymy tutaj razy 3, a tutaj razy 8. Czyli mamy 1 i 21 24 dodać 3 i 8 24. 1 plus 3 to 4. Wspólny mianownik 24 przepisujemy. 21 plus 8, 29. Ale zobaczcie, w 29 24 mieści się jeden raz, więc będziemy mieć 5 całości. Dalej to 24 przepisujemy, ale tak jedno 24 zabraliśmy, więc z 29 odejmujemy 24 i zostanie nam 5 i mamy gotowe. A pamiętajcie, że na cały sprawdzian z każdego tematu przygotujecie się z moją apką Matma Gryzie, którą znajdziecie u mnie na profilu. Jestem pewna, że Wam się spodoba i będzie mi też bardzo miło, jak mnie zaobserwujecie.